Zwiedzać dziwne kody z moim bratem. Dziwne kody na Stumble Guysie, więc zobaczymy, może zagramy coś. Czekajcie. Widzowie, w ogóle przed chwilą grałem z kimś, kto ma czerwony...
O! Jest! Jest! Jest twórcą.
Szóstka, szóstka, tak?
No, szóstka.
Dobra, to dołączam.
Gra.
Dobra, gra, później muszę zmienić skina, żeby nie wydawać się na takiego po prostu nuba. Bo retro trochę taki nuba przypomina, trochę nuba takiego. Więc widzowie, sprawdźmy, sprawdźmy. To muszę trochę ten.
No co ty tu robisz?
Więc widzowie, zobaczcie.
Do tatusia czy co?
Pfu, ale lagi. Właśnie gramy. Ja mam straszny ping. Bo wziąłem...
Co ja zrobiłem?
Mam mało procent.
Ty to widziałeś, Piotrek?
Nie, ale przeniknięcie przez ścianę to no problem.
Ale nie, ja zrobiłem bardzo ładne.
Bananita rzucę. Rzucę sobie bananitka. Haha! Jestem z wami.
Nie, nie gryź.
No co za...
W ogóle zobaczcie, on ma
Golden Chicken.
Golden Boxera, kurde. Co się dzieje? Porąbane.
Z czerwonym nickiem w ogóle. Ja chyba gram z Fortu.
Jezus Maria.
Ej, my nie gadaj.
On ma super puncha, on ma super puncha, on ma super puncha.
Ej, ej, my nie... Ej, Piotrek. Nie gadaj, że my gramy z Chińczykiem.
Ej!
Co?
Z Chińczykiem.
<laughs>
Prędzej chłopem stopki. Ale nie spodziewałem się, że chłop będzie gospodarzem kodu 6.
No nie.
Patryk, ty uważaj, bo... Jezu!
Nie, niu, chłopie. Niu, niu. Tak się nie robi.
Jezus, jaki stres, bo ja poszłem w złą stronę.
Ej, jak nie gadaj, że jak wygram, Piotrek, to by było przez ciebie. Wiesz, nie?
Kurde, chciałem go kosić. Nie wyszło mi to. Mordo, dupiaj stąd!
Wpadaj do kosza.
Spadaj do kosza, tak jak mówi mój brat.
O! Przeniknąłem.
Dobra, szybko tutaj, żeby on mnie nie uderzył, bo on lubi mnie uderzyć w tym miejscu. Patryk, wchódź. Dobra, Patryk, wygrałeś chyba! A nie zasejwował.
Zasejwowałem.
Zasejwował.
Ale też zasejwowałem.
Zobaczcie, widzowie, co to jest za chłop.
Ale też zasejwowałem. Mega lepszy.
Yo!
Jak na razie to byłem lepszy od niego. Przez chwilę.
DLX Etro.
Przez chwilę byłem lepszy od niego. Wiesz, jaki stres. Normalnie, jakbym na... No, to było mocne.
Czekaj. Zmieniam skina.
Szóstka.
Kurde.
Gramy. Piotrek, szybko!
Biały kolor.
Szybko, bo gramy za chwilę.
Dołączam do szóstka.
Szóstka. Akurat w idealnym momencie.
Spokojnie. Widzowie, w ogóle grałem wcześniej, to spotkałem mapę, której w ogóle nie było. W ogóle nie było.
Takie... No w ogóle.
To było podobnie jak Canyon Clip, ale była trawa, takie trochę związane z piłką nożną, czyli jakieś pucharki, czy coś. Widzowie, to było bardzo sus. Myślałem, że bana dostanę. Ej, bo mi dalej losuje.
Jezus Maria.
Ja umarłem.
Co?
Widzowie, ja umarłem.
No umarłeś, no.
Widzowie, co my teraz zrobimy?
Ja niestety gram, tu jest bałwanek! Z innego karnetu, który ja mam.
Widzowie, co my teraz zrobimy?
Dziwne.
Skończy mi się...
Musisz wyjść z Stumble Guysa i wejść jeszcze raz.
Tak, ale mi się nagrywanie przestanie. Kurde, widzowie, wpakowaliśmy się w tarapaty. Dobra, widzowie, kończę ten odcinek. Trzymajcie się i pa.
Co tam się...